No cóż, moi drodzy, witam wszystkich, ale nie wiem, co będzie z tego naszego wieczoru, bo magicy z Orange jeszcze szamanowi nie naprawili internetu, a póki co nie ma tu innego. I w zasadzie nie wiem, czy w ogóle mnie słyszycie, bo na podglądzie tutaj niespecjalnie coś się zmieniło u mnie, bo po prostu nie otwierają mi się. O, chyba się szaman pojawił. O dziwo, zobaczyłem siebie na podglądzie. Także jak urwie, to nie wiem, czy się mi uda jeszcze zalogować, bo generalnie jest taka szybkość, że nie powinno mnie być słychać. Ale przełączyłem się na LTE, które w Kazimierzu tutaj też jest dziurawe. No ale cóż, moi mili, jakoś chyba jedziemy, no to pojedziemy, chociaż krótko, zanim szamana rozerwie. Wczoraj po drodze wypadało, żebym z Bełchatowa do was powiedział, ale jakoś się nie zatrzymałem, a w Kazimierzu już byłem poza zasięgiem, więc widocznie taka przerwa była przymusowa. Choć jakby się szaman słuchał dobrze, no to może by było i lepiej. No ale dzisiaj w tym trzecim kinie Fali Słońca w białym elektrycznym wichrze, chyba niekoniecznie to był lekki dzień na przestrzeni. No to może sobie zobaczymy, co on nam dzisiaj tu przynosił. Dziś uczę się podejmowania dialogu i wymiany doświadczeń z ludźmi. Dziś przenika mnie duch śmiałości, przełamuję więc wewnętrzne opory i wychodzę ludziom naprzeciw. Dziś wnoszę ducha pojednania do życia i wiem, do których drzwi powinienem zapukać jako pierwszy. Czy to się weryfikuje w waszym polu, to już każdy wglądy ma swoje. Szaman dzisiaj drogę z Wrocławia odreagowywał, bo poszedł, nie wiem, o trzeciej czy chyba bardziej czwartej spać, więc trochę musiał te kilka dni maratonu i przy okazji nocną podróż odreagować. Więc powiem, że może nie dlatego, ale generalnie ta przestrzeń dziś taka była przyciężkawa, ale w Kazimierzu i tam w ogóle w okolicy w Lublinie też byłem. Taka dzisiaj smutna, w zasadzie trudno powiedzieć, że zimowa, ale taka jeszcze pośniegowa atmosfera i pogoda. I było generalnie tak przyciężkawo, a siłą rzeczy białe kiny czasami. Dzięki Artura za info, że mnie słychać nawet dobrze. No i sam jestem zdziwiony, że to LTE na takiej szybkości ciągnie. No ale widać, szaman ma Być od czasu do czasu słyszalny. Mam nadzieję, że ten internet mi naprawią, bo słuchajcie, jest to po prostu irytująca upierdliwość, bo dzisiaj znowu chyba z godzinę z serwismenami rozmawiałem przez telefon, tłumacząc im, bo oni... No nieważne. W każdym bądź razie najważniejsze, że jakoś tą technikę ruszyliśmy i jestem słyszalny. Troszeczkę chciałem, słuchajcie, o przełączeniach powiedzieć, ale to chyba jeszcze nie ten dziś biały elektryczny wiatr. Zobaczymy. Myślę, że to w sobotę, bo do tego na to trzeba troszeczkę więcej czasu. Być może nawet jakieś działania na polu będą potrzebne, bo można powiedzieć tak, że proces przełączania u wszystkich w zasadzie, u większości z Was i u tych, u których zapoczątkował, w zasadzie się kończy powoli, natomiast to jest troszeczkę tak, jakbyśmy na rusztowaniu, trochę z jednego rusztowania, na którym cała nasza konstrukcja jest nabudowania, przenieśli się na drugie rusztowanie i to stare rusztowanie, ta stara matryca, w tych miejscach, no to jest oczywiście, pamiętajcie, metafora, w których byliśmy w pewien sposób na nią nanizani, może tak to określmy. Kiedy się przebudowywujemy właśnie na nowej matrycy, to bardzo często i większość ludzi przenosi takie właśnie nieciągłości związane jak gdyby z odpadaniem tamtych treści, czyli tamtej matrycy, troszeczkę na tą nową. I być może, znaczy może to nie złe słowo użyłem, to nie chodzi o to, że te treści będą jakieś mocno aktywne, kiedy będziemy funkcjonować już jak gdyby w nowych warunkach. Ale chodzi o to, że te śmieci, które w pewien sposób przenieśliśmy, będą trochę blokować i uniemożliwiać dostęp do pewnych rzeczy, które właśnie pojawiły się w związku z przełączeniem. Będą je zakłócać, będą i tak dalej, i tak dalej. To są wszystko metafory, ale obserwowałem to u wielu właśnie istot, kiedy byłem teraz tak trochę terapeutycznie, może nawet nie trochę, tylko całkiem we Wrocławiu. Jednak sporo osób się przewinęło przez moje ręce. I właśnie można powiedzieć, że no jednorodna obserwacja u każdej osoby Nasunęła mi takie wnioski. No w zasadzie wnioski były oczywiste, nawet nie trzeba się było zastanawiać. No i szaman właśnie zastanawia się w tym momencie, co zrobić tutaj z przestrzenią, żeby to w pewien sposób taki błąd wyeliminować. No ale myślę, że o tym powiem. Być może jakieś tam antidotum ewentualnie znajdziemy, bo chodzi o to, żeby te śmieci wyrzucić po prostu, żeby tą matrycę pobudzić do takiego częstotliwościowo, do takiego jak gdyby ruchu, żeby to wszystko poodpadało. To da, można powiedzieć, no przyspieszy bardzo proces, bo tak de facto nie wiadomo, czy ci, którzy z tymi śmieciami się zalogowali, czy przełączyli, to czy kiedykolwiek te śmieci odpadną. Na pewno z czasem inne pokolenia, młodsze pokolenia nie będą tych śmieci wsysać, bo one nie będą się już przełączać. Natomiast nasze pokolenia, wszystkich tych, którzy w tym okresie żyli i byli ludźmi dorosłymi, no specyficzną właśnie taką zależność ze względu na to mają, czy weszli. Ona jest spowodowana głównie tym, że jednak mimo wielkiej stymulacji przez istoty, przez przestrzeń w pewien sposób, to jednak no, nie do końca skorzystaliśmy z tej możliwości, że pracowaliśmy na tyle dużo i efektownie ze sobą, żeby te wszystkie treści, które traciły poparcie na przestrzeni, w miarę na bieżąco, bo to nie chodzi o to, żeby w tym samym momencie, ale jednak w miarę na bieżąco usuwać z pola. Pamiętajcie, że to wszystko są metafory, no ale staram się operować taką metaforą, żeby ona była stosunkowo łatwo zrozumiała, no i taka no również przestrzennie do wchłonięcia, o tak to nazwijmy. No i to właśnie taka informacja w tym białym elektrycznym wietrze. Informacja w tym białym elektrycznym wietrze. O, popatrzcie, nawet szaman się włączył w końcu na LT. Nie tylko widział, że jest, ale jeszcze usłyszał nawet, że nawet nie ma dużego opóźnienia.
No i ta informacja też właśnie płynie na szerszą przestrzeń do Was, bo być może będzie warto coś zrobić takiego, żebyście mogli z tym w miarę możliwości i przede wszystkim chęci, bo jeżeli ktoś tego nie będzie czuł, no to nie ma sensu tego robić, to jest oczywiste, zrobili, żeby sobie w pewien sposób ułatwić pewne rzeczy. No ale to tak jak mówi, ktoś musi to czuć przede wszystkim, żeby móc z tego skorzystać. Jeśli nie czuje, że jest to zasadne, to nie ma to najmniejszego sensu. No i cóż, moi mili, mam nadzieję, że ten internet będzie przynajmniej w tym LTE na tyle dobry, że jakoś te wieczory, dopóki tu jestem w Kazimierzu, będę mógł nadawać, choć teraz można powiedzieć na sam czubek nie dachu, ale do góry w domu wyszedłem, bo jakoś jak pozostawałem na dole, to w zasadzie też wcześniej nie bardzo mogłem nadawać. No ale to mamy za sobą. Nawet chyba ani raz mnie nie przerwało, więc to w tym wszystkim jest najważniejsze. Nie będę tutaj już rozwijał następnych tematów. Dzisiaj może tak krócej, ale może no, treściwie, przynajmniej żeby zainspirować Was, żebyście się nad tym troszeczkę zastanowili, co mówiłem. Czy nie czujecie w sobie pewnych takich, bo można powiedzieć, że te śmieci, no bo jakże to inaczej nazwać, które uniemożliwiają korzystanie z takiej właśnie otwartości nowej matrycy, w zasadzie do dwóch. Też tu wrócę do tego troszeczkę, że te matryce nowe są, można powiedzieć, dwie. Jedna jest stara nowa i ona w zasadzie no, praktycznie jest nieużywana, sporadycznie jest gotowość na przestrzeni istot, żeby z niej skorzystać. Do tego jest potrzebna no jak gdyby duże poparcie na przestrzeni, przede wszystkim duża świadomość, duża otwartość i duże jednak przepracowanie wielu treści, bo jeżeli jego nie ma, to w zasadzie korzystanie z tej matrycy w ogóle jest jak gdyby nie do wykorzystania, a tylko ci, którzy będą w stanie z tej matrycy ziemskiej, pierwotnej można powiedzieć, takiej nieograniczonej matrycy korzystać, mogą ją przenieść dalej w perspektywie czasu. Natomiast no niestety w tym całym procesie, bez względu na to, kto co mówi, oczywiście szamana też można z dystansem pod tym względem słuchać, ale to de facto nie ma znaczenia, to albo ktoś to głębiej gdzieś tam czuje i rozumie, albo nie. No i to jest wszystko normalne po prostu. W każdym bądź razie ta matryca, z której no będzie korzystać ludzkość po całym tym zamieszaniu związanym z falą i po okresie przejścia, jak to szaman nazywa, no nie będzie tą pierwotną matrycą, tylko taką trochę modyfikacją, może nie tyle gadziej matrycy, ale no ubogaconą matrycą albo zubożoną ziemską matrycą, z wieloma opcjami jednak dalej mocno ograniczonymi, czy może nawet nieograniczonymi, ale nieaktywnymi. Natomiast z pewnością ewolucyjnie bardzo istotne jest, żeby to, co jest nieograniczone, przetrwało po prostu. Kiedyś być może przyjdzie takie pokolenie na tyle świadome, z na tyle rozwiniętą świadomością faktycznie dzięki pracy nad sobą albo przerabianiu treści w jakiś inny sposób, być może też ewolucyjny, być może wiele setleci będzie musiało upłynąć, zanim się to stanie, że ta matryca będzie no, na dużo większym poziomie niż dzisiaj jest to możliwe, zdolna do wykorzystania. My troszeczkę to wszystko, tutaj szaman niestety dobrych wieści nie ma, przespaliśmy ten okres jako potencjalna cywilizacja, no i dlatego uzysk mamy jaki mamy. Natomiast ponieważ pewne możliwości będą jeszcze przez jakiś czas i z różnych powodów ten czas się przedłużył, bo gdyby nie pewne działania, to pewno by się to pozamykało w przeciągu no, kilku miesięcy najbliższego roku, a tak jeszcze będzie możliwość prawdopodobnie 2-3 lata nawet takiej no, mocnej pracy i skorzystania, czy może nie tyle skorzystania, co z otwarcia pewnych opcji dzięki, no i również właśnie zaczepienia się na tą ewolucyjną najwyższą półkę, czyli na tą pierwotną ziemską matrycę, która troszeczkę nie do ewolucyjnych celów gatunków Homo sapiens została tu stworzona tylko jako swoista, no, cel był troszeczkę inny, ale o tym chyba już kiedyś mówiłem, a jak nie mówiłem, bo być może słyszeli to tylko adepci szkoły, to o tym też na pewno przypomnę. Ale to już jest dłuższy temat. O tym szaman będzie opowieści snuł pewno w jaskini, jeśli nie tej najbliższej, to w którejś z kolejnych, bo to są bardzo istotne informacje i niekoniecznie one będą miały jakieś w najbliższym czasie odbicie na przestrzeni w postaci na innych falach czy w innych ustach, więc zawsze będzie można w pewien sposób skorzystać z tego, spróbować się w jakiś sposób tym zainspirować. No i cóż, moi mili, dobiegło chyba bez przerwy te 16 minut dzisiejszego naszego spotkania, więc życzę Wam dobrej nocy, no i do usłyszenia jutro. Trzymajcie się.